Ojej, sneaky atak. A wiecie co? To mnie nie boli. A czekaj, na automacie. Muszę się przyzwyczaić, że tu automatem mogę grać. Ej, a czy zmieniłem przedmioty? Chyba tak, ale jeszcze sprawdzę dla pewności. <laughs> Trochę by było kiepsko, gdybym grał nie tym setem, co trzeba. A może nie? Nie, dobra, daję sobie radę. Ła, ła, ła! O, żyję. <laughs> Myślałem, że to już koniec. Czekaj. Nie wyleczyła się? Ha? Okej, czyli nie mam wszystkich już <laughs> przedmiotów zmienionych, już patrzę, zwracam, co tutaj jest nie tak. Oczywiście, mój cały secik jest nie taki. O rany. <laughs> Co ich tak dużo się znowu pojawiło? O, to jest niemożliwe. Co aż tak dużo tych questów? Za dużo. Wiecie co, jak to sobie teraz tak patrzę na to, to zastanawiam się jednej rzeczy. Czy jest coś takiego jak limit walk, czy limit tur? Bo tak naprawdę wydaje mi się, że można walczyć w nieskończoność, aż przeciwnik nie padnie, albo my nie padniemy, prawda? Czy jest coś takiego, że dochodzimy do pewnego momentu i na przykład przeciwnik dostaje wzrost obrażeń? Bo czemu by nie, bo walka trwa za długo. Ciekawe, muszę kiedyś to sprawdzić. No nareszcie, ja myślałem, że ta walka nigdy się nie skończy. No tu bili się i bili, bili. <laughs> No ja jeszcze zbiję ten wazon. Dobra, zdążyłem. <laughs> Bałem się, że nie zdążę. Dobra, plan jest taki, żeby nie walczyć, po prostu przebiegnijmy. A do tego będzie potrzebny nam właśnie pota maskująca. Do tych przeciwników trochę jest, ale można na szczęście ich właśnie <laughs> ominąć w taki sposób. Więc odpalmy wszystko, co możemy. Jego nawet ominiemy. <laughs> To jest magia ta pota. Tak ułatwia grę. <laughs> I patrzcie, praktycznie wszystkie walki ominąłem. Wszystkie. Wyłączyłem to wszystko, czy nie? Aaa! Chwila, bo coś jest nie tak. No, okej. <laughs> Dobra, już wszystko w porządku. <laughs> No i walka. Trochę cięższa, ale nie bardzo. Albo, chciałem jeszcze sobie jakieś jedzonko chwycić. <laughs> Nie zdążyłem. No dobra, tu już chyba nie będę używał autokombatu. <laughs> Trochę sam się pobawię. O, to ten moment, gdzie ją wykręci. Sami zdrajcy w tym Starlane'ie, jak się patrzy. Jak nie w głównych questach, to jakichś mniejszych, no. A, to jeszcze walka tutaj. <laughs> Tego nie pamiętałem. Myślałem, że to tylko jedna walka, a tu widzę, że jeszcze jedna. Gdzie ty mnie mała ciągniesz? Poczekaj. Fucian, poczekaj. <laughs> Fusian, cześcik jest. Zaraz wsiądziemy gdzieś tam. A, bo ty teraz mnie zabierasz na tą specjalną wysepkę, gdzie Dan Heng będzie, tylko bardziej overpower. Szczerze mówiąc, Dan Heng powinien w tej drugiej formie być darmowy, <laughs> według mnie. Ach, na początku nas bronił, a teraz chce nas atakować. Młody, uspokój się. <laughs> Daleko ci od swojego szefa, naprawdę. Jak to dobrze, że ta walka jest ustawiona. <laughs> Nie muszę się za bardzo nad nią spinać. No i po co ci to młody było? Po co? To było wiadomo, jak to się skończy. O rany! <laughs> Jakie ogromne party. O nie! I wszystko trialowe.
<laughs> Nic na to nie mogę poradzić. Tak jest w scenariuszu. Chciałbym, żebym walczył solo, ale no nie mogę. <laughs> Dobra, raz mogę. Raz. <laughs> No to będzie więcej, jeśli dobrze kojarzę, takich sytuacji, że będę miał prawie całe party albo dodatkową postać. Ten moment mi się bardzo podobał, że mogliśmy sobie porozmawiać z samym sobą. <laughs> No nareszcie wróciłem do swojego party, znaczy do swojej postaci. <laughs> Chciałem party powiedzieć, ale jednak tu gram jedną postacią. I zaraz będzie Małpiszon, jeśli dobrze pamiętam, gdzieś tutaj z boku, którego trzeba pokonać, żeby przejść dalej. Nie, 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 nie. Serio nie mogłem przez to przejść. Co to za scam? <laughs> Szybko, szybko. No dobra, się striggerował. Ale chyba go ominę. O nie, nie! Uff. <laughs> Ale so close była. <laughs> O, czyżby goryl? Dokładnie. Ale raczej dam radę. On chyba nie był jeszcze jakiś taki przewalony, jak niektórzy przeciwnicy. <laughs> A, przestań. Za dużo. Ty ile jeszcze razy zboostujesz, bo to trochę za bardzo. Za bardzo. <laughs> Szczerze mówiąc, poszedłbym sobie coś do picia, odpalił autokombat, ale boję się, że ten autokombat to popsuje. <laughs> Taką mam delikatną obawę. Dobra, jednak goryl to nie był jakiś problem. Sądziłem, że będzie gorzej. Daję radę, daję radę. Okej, na wprost to jest to, czyli pierwsze to. Następne będzie za mną po prawej, później po lewej i powinno być łatwo, może się pomylę. To było to i ostatnie było to. Dobrze pamiętam? Czy zwaliłem? Dobrze pamiętam. <laughs> Bałem się, że jednak źle zapamiętałem. Dobra, został ostatni, ale przebiegnę się tu, bo tutaj były chesty, jeśli dobrze pamiętam. Już chciał do mnie strzelać. Szybko. O, nie strzelaj! To mnie nie interesuje. Weźmy tak sneaky, sneaky, żeby ten wazon zniszczyć. Jakoś źle pobiegłem. Jak tu się biegnie? A tam schodzi. Okej. Szybko, szybko, nie uderzysz mnie! No. <laughs> Się bałem, że mnie uderzy. Ale on to chyba nie! Patrz, jak mnie goni! Nie, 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 zostaw mnie! <laughs> Wokół filara. Zanim, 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 zanim. No, jestem bezpieczny. <laughs> Okej, chyba dochodzę do momentu, gdzie będzie już walka z kolejnym bossem. Problem jest taki, że podczas questa dostaję dodatkową postać. Jeśli dobrze pamiętam, chyba że się mylę. I ta dodatkowa postać będzie mi utrudniać. Wolałbym chyba solo całkowicie. A tu porta nie było? Jest, tylko pewnie po zakończeniu questa. Ech, czemu przedłużają? Dobra, podleczmy się. Ulepszmy się. <laughs> Może za pierwszym razem w końcu się uda coś zrobić. Miłe to by było. W końcu, za pierwszym razem jakiegoś takiego mocnego bossa. O nie, ona nie ma tych. O Jezu, będę musiał znowu pewnie zmieniać build. No, oczywiście muszę chwycić trialową postać. Nie mogę inaczej startować. I ta postać będzie mi utrudniała, od razu mówię. Ona będzie mi utrudniać, ta postać. Liczę na to, że ją szybciej ubiję, niż ona ubije mnie. <laughs> A raczej którąś z moich postaci, które tu są. A, chyba nie wytrzyma. <laughs> Oj, może być problem. Chyba chłop nie wytrzyma. Wodzu problemy. Przestań. Kurde. <laughs> To może być ciężej, niż się wydaje. <laughs> Jak go utrzymać przy życiu? To jest pytanie. No nie, nie bij. No i mi uderzyła. Dobra. No ej, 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 oddawaj mi. Oddawaj mi mojego Elemental Bursta. No, dziękuję. Faza druga. Uuu, trzecia faza. <laughs> Jest tak, powiem wam, że tak na styk. Nawet jakbym normalnie grał. <laughs> A tu widzę, że o, pomoc. I to jaka mocna. Znaczy, mogę to jeszcze przegrać tak naprawdę, bo ta mi uderzy. No nie! Nie, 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 nie bij! Przeżyjcie, jest szansa, dawaj. Okej. Nie, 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 nie. Double kill. <laughs> Ej, to nawet jakbym chciał jakoś to tak inaczej zrobić, to może być ciężko. <laughs> Nie, ogólnie powiem wam, że nawet jak normalnie gram, używam normalnie umiejętności, <laughs> to też nie jest tak kolorowo, jak się wydaje. Jedna postać na strzała jest, druga na dwa. <laughs> Więc no to nie fajnie wygląda. Dobrze, dobrze bijesz, to mi się podoba. Główny damage dealer. O nie, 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 i to mi... Właśnie. Ej! <laughs> To może być jednak wyzwaniem. Nawet jak mam to dodatkową postać, to jest to jakoś wyzwanie. Bo sądziłem, że to, a dobra, dwie postacie, sobie kliknę to i o, rozwalę, patrząc, ile ona zadaje obrażeń. Nie, to tak łatwo nie jest, jak się wydaje. Nie bij go, bo to jest główna postać, którą musi przeżyć. <laughs> Jak ty go bierzesz od razu za target, to mi się to od razu nie podoba. On nie przeżyje tego. <laughs> On tego nie przeżyje. Nie podoba mi się to. Dawaj, crit. O! Dawaj, teraz takiego soczystego crita. Dawaj, soczysty crit. Dobra. 6%. Nie bij go! Okej, ją możesz. I teraz pytanie, czy przeżyjemy. No tak low, żyjemy. 1%! Nie! Dobra, jest git. Nie! No nie, na 1%. A nie, czekaj. To chyba tak miało być. <laughs> Bo ona cały czas gada, a nie jest finish. Jest over. A nie, czekaj, jest over. <laughs> No nie! Przecież co jest? A, przecież to było do skończenia. Co tu się wydarzyło? Nie! Nie podoba mi się to, co się stało. <laughs> No i muszę przeżyć te trzy fazy. Myślałem, że to cię... A dobra, proste, dodatkowa postać, będzie ułatwienie. No jednak tak nie jest, jak sądziłem. Ona jeszcze musi zaatakować raz. Jest jeden, muszę przeżyć. Nie przeżyję tego, bo ona zaatakowanie tą postać, co trzeba. GG. A to już było zakończenie. Ajeju, to jest tak RMG walka, że szok.
W niego, w nią, w nią, w nią, w nią. Tak. Jeśli teraz przeżyje, super. Dobrze, mnie może bić, mnie możesz bić. Przeżyj, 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 przeżyj. Przeżyłem. Chyba koniec. Finish, wygrana. Tak mi się wydaje, choć mogę się mylić. Okej, uff. Wygrałem to. Uhuhuhu. Nareszcie. Rany, wystarczyło, że drugą fazę bez ultów. <laughs> 3 dni gry, 3 dni kombinowania. Nareszcie udało się. Po tylu <laughs> godzinach i dniach. Zwycięstwo. Tak. Wow!